The game played by the entire planet. The game that brings us together. The game made up of many faces. FIFA sixteen.
Witam serdecznie dzisiaj nietypowo ze stadionu w Niecieczy. Nasze spotkanie z Górnikiem Zabrze. Później pokażę wam tabelę, później wam pokażę wszystko. W ostatnim odcinku oczywiście mecze międzynarodowe, reprezentacja Polski grała, wygrała trzy jeden z Nową Zelandią, o ile dobrze pamiętam, chyba jakiś remis z Chinami albo delikatna porażka, coś tam, coś tam. Nasz zespół Sar, Sanjar, Gul, um, Markowski, Marszalik, Kupczak, Juchar, Biller, Centurion, Zawada i Traore. Taki dosyć rezerwowy skład w dalszym ciągu. Próbujemy dać wypocząć naszym podstawowym zawodnikom. No i oczywiście w Górniku Zabrze Nowak, Fryc, e, kto tu jeszcze? Kopacz, Kosznik, Magiera, Kurzawa, Gergel, Grendel, Czeremi, Cakares, Guancha, ta, ta, ta i tak dalej, i tak dalej. Najszczelniejsza obrona oczywiście w Termalica, trzynaście bramek straconych tylko w Ekstraklasie. Myślę, że całkiem niezły wynik, chociaż mogło być oczywiście lepiej. Cóż, zapraszam oczywiście na pierwsze spotkanie tego odcinka i jedziemy z koksem. Juchar. Ładne tam zagranie i mamy bramę jeden do zera. Termalica w czterdziestej pierwszej minucie wychodzi na prowadzenie. Ładna tam akcja dwójkowa naszych zawodników, rezerwowych w sumie. Juchar strzela swoją jedną z pierwszych bramek w Ekstraklasie w tym sezonie. Nie wiem, czy to nie jest w ogóle jego pierwsza bramka, ale zobaczmy jeszcze raz. Dosyć nietypowe zagranie przez środek i tutaj prostopadłe zagranie do Juchara, które idealnie pokazał się. No i mamy bramę. jeden zero. Juchar prawą nogą. Miejmy nadzieję, że to nie koniec strzelania.
Bramkę w tym meczu jest jeden do zera. Uderzenie w stronę bramki.
Ojoj, ojoj. Piękne uderzenie. No, nasz obrońca oczywiście się nie popisał w tej sytuacji. Zobaczmy jeszcze raz. Tutaj Ongwen się zaczął cofać. Chyba Ongwen. No i minięcie i piękny strzał prosto w okienko pod poprzeczką. Max Sar bez szans. No tego się nie spodziewałem. Naprawdę już chciałem tam faulować i, i robiłem wszystko, żeby, bo czułem, że z tego może być bramka. jeden do jednego, sześćdziesiąta szósta minuta, Caceres. Górnik Zabrze jeszcze w ostatniej akcji Plizga.
Ale zasko... Ależ był...
No i nad bramką mamy koniec pierwszego meczu. Ten wynik tak naprawdę może tylko satysfakcjonować Górnik. Termalica w ostatnich trzech minutach miała doskonałą sytuację, gdzie <laughs> Łukasz Zwoliński trafił w słupek. Po prostu trafił w słupek, piłka jeszcze wyszła w pole karne, toczyła się po linii bramkowej, no i niestety wyszła w boisko. Tak naprawdę w samej końcówce Górnik po strzeleniu już tej bramki bronił się, niewiele miał tak naprawdę z gry, grał na czas typowo. Zobaczcie tu jeszcze raz, Łukasz Zwoliński wchodzi pięknie, no i tam poprzeczka chyba, spojenie, zobaczcie jeszcze raz. Poprze- I słupek, i poprzeczka, i piłka wychodzi w boisko niestety. No, szkoda strasznie tego meczu, jeśli chodzi o nasz zespół na pewno. Chociaż wynik tak naprawdę odzwierciedla w sumie to, co działo się na boisku. Mało takich klarownych sytuacji. Górnik starał się utrzymywać przy piłce i to robił doskonale, bronił się doskonale. I Termalica tak naprawdę niewiele miała tutaj do powiedzenia i do przekazania w tym meczu. Niewiele tak naprawdę się tutaj działo. No cóż, przed nami spotkanie w Eurolidze. F C Midtjylland. Bardzo ważne mecze. Musimy tutaj po prostu przywieźć trzy punkty z tego meczu i nie ma innej tak naprawdę możliwości. Co tu nasi zawodnicy ciekawego na wy- wyrabiali? Grzegorz Krychowiak został zawieszony, tak jest. Bla, bla, bla. Dostępny raport. Pokażmy raport o naszych juniorach. osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa. Dziękujemy panu. Pan już niestety, ale... Mm, Mateusz Smuczyński. Bardzo ciekawy zawodnik, widzimy. piętnaście lat, siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery potencjał. Nie jest źle. Dajmy mu jeszcze się wykazać. Piotr Kiecz, do widzenia. No i tutaj niestety, niestety Szymon Pazio także raczej bez szans na grę w naszym zespole. No cóż, reszta niech będzie dalej obserwowana. Włochy, bla, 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 bla. Konferencja prasowa, nie idziemy na konferencję. Bielik. Serio? Serio? Krystian? Serio? Kurde, grasz w każdym meczu, gdzie nie jesteś zmęczony i jeszcze masz jakieś problemy. No, co tu dużo powiedzieć. Cieszę się, że graliśmy ten mecz właśnie z Górnikiem przed chwilą, bo weszliśmy trochę w rytm meczowy i dzięki temu mam nadzieję, że Domofon? Z W. Okej, jesteśmy z powrotem. Pan nie mógł wjechać z osiedla. Pff. Co mnie to obchodzi? E, Zwoliński. Oczywiście Traore wraca na boisko. Nie ma takiego odpoczywania. Biller, Marszalik schodzi, wchodzi na nie Kapustka. Gdzie jest Bielik? Krystian. To jest twoja chwila prawdy. Sanjar. Do widzenia. Na boisko Kaja oczywiście nie wejdzie, no bo nie może. Mm, Ongwen. Tak jest. Potrzebujemy jeszcze jednego obrońcę chyba. Ogólnie wypadałoby zakupić jeszcze jednego obrońcę. I kilka innych na pewno zmian także by się przydało. Markowski, ok, bla bla bla, Juchar, no ta prawa strona. Ta prawa strona. Niestety. Czy możemy coś tu jeszcze pozmieniać? Oczywiście Bernard jeszcze kontuzjowany, Marszalik na lewej stronie nie. Babiarz, bla bla bla. Okej, tak to wygląda. To jest skład na F C Midtjylland. Aktualnie chyba jeden z lepszych składów, jakie możemy wystawić. Szkoda trochę kontuzji i tak dalej. Natomiast, no cóż, ja zapraszam oczywiście na to spotkanie. Miejmy nadzieję, że uda nam się wygrać. No i podtrzymać te szanse na awans z grupy. Jak widzicie, na razie wygląda to dosyć słabo. Zobaczmy sobie tabelę przed tymi spotkaniami ostatnimi. Zostały nam dwa spotkania do rozegrania. I tak naprawdę wszystko się tu może zdarzyć. Sześć punktów do zdobycia, spotkanie z F C Midtjylland i z C S K A Moskwa. I wiele zależy od spotkań naszych przeciwników. Jeśli uda nam się przywieźć te sześć punktów, będziemy w dosyć, nie powiedziałbym może komfortowej sytuacji, natomiast będziemy na pewno w dobrej sytuacji. Jeśli teraz C S K A wygra, będzie miała trzy punkty dodatkowe, poteoretyzujmy sobie troszeczkę. Będzie miała trzy dodatkowe punkty, będzie miała jedenaście punktów. My będziemy mieć wtedy dziesięć punktów po meczu z C S K A i będziemy teoretycznie na miejscu drugim, bo Rapid przegrywa swój mecz i wygrywa z F C Midtjylland, czyli będzie mieć dziewięć punktów, my będziemy mieć dziesięć punktów, więc teoretycznie powinniśmy to wygrać. Tak naprawdę z tego co widzę, to musiałby Rapid, Rapid wygrać swój mecz z C S K A i później z Midtjylland i wtedy będzie miało dwanaście punktów. My natomiast w tym momencie wyprzedzimy C S K A ewentualnie, więc jeśli uda nam się wygrać oba te mecze, to mamy pewny awans z drugiego miejsca i chyba w to miejsce będziemy niestety celować. Więc ja zapraszam was, Jezus Maria, matematyka godna po prostu wszystkich tam, co w telewizji liczą i że Polska ma jeszcze szanse matematyczne na zdobycie Mistrzostwa Świata. No i witamy w Danii, stadion Nether i śnieżna pogoda. No tego pamiętamy, parę sezonów temu nie lubiliśmy strasznie. Ta przerwa, te mecze zimowe ogólnie <laughs> nie wychodziły nam zbyt dobrze. Miejmy nadzieję, że tym razem uda nam się zwyciężyć w tym spotkaniu. No i oczywiście patrzmy na tabelę jeszcze raz.
Jest szansa, jest szansa. Ja widzę tutaj naprawdę bardzo wielką szansę na to, żeby jednak wyjść na to drugie miejsce. Nic straconego. No i zobaczmy składy obu zespołów. Dalin, Bachbak, Larsen, Hugen, coś tam, coś tam. Pusic, Royer, Anderson, Olson, Sisto, Lauritsen, Hansen, Larsen, Bachbak i Dalin na bramce. Nasz zespół oczywiście wszyscy znają i kochają.
A tak zagrać
I w ogóle jest cudownie. Max Sarą, Gwen, Gul, Markowski, Bielik, Kapustka, Juchar, Nascimento, Centurion, Traore i Zwoliński.
dwoma napastnikami.
Liczymy tutaj przede wszystkim na naszych bocznych pomocników. Miejmy nadzieję, że tutaj rajdami z prawej, z lewej strony dadzą nam zwycięstwo.
Chyba pewnie siedzący na ławce bramkarz chce zakończyć swoją sportową karierę.
No i Morten Rasmussen. Jedziemy. Łukasz Zwoliński. Traore. Jest brama. Trzecia minuta, czterdzieści trzy sekundy i mamy jeden do zera. I Traore pięknie wpisuje się w to spotkanie. No cóż za... Cóż za bramka. Proszę Państwa, wszyscy klaszczą, brawo. Wygrywamy jeszcze raz. Dosyć nietypowe tutaj nasze zagranie. Zwoliński, podanie, krótkie podanie do Traore, no i brama. Zwykle kończyłbym Zwolińskim samodzielnie, próbował kończyć. Natomiast widzimy, że tutaj tym razem udało nam się takim króciutkim podaniem obsłużyć Traore i mamy jeden do zera i wszystko wygląda naprawdę cudownie. Traore. Boczne rejony boiska. No i wywalczył rzut rożny. Staramy się na pewno atakować, musimy podwyższyć ten wynik, nie możemy tutaj nic zostawić przypadkowi temu, że może się uda dowieść remis do końca. Będziemy starać się na pewno strzelić coś jeszcze. Traore. O, za mocne zagranie do Łukasza Zwolińskiego. Ładna akcja i naprawdę to było przecież tylko takie pyknięcie, a piła leci jak szalona gdzieś tam na drugą stronę, a tu była szansa na wyjście na dwa do zera. Jeszcze Nascimento.
I przy piłce rywale.
Traore. O, powalczył. Sisto. Rzut wolny.
Nie ma gola!
Poprzeczka jeszcze. Wybito. Jezu, to była naprawdę dobra szansa dla Midtjylland. Tam jeszcze chyba bramkarz zrzucił piłkę na poprzeczkę. No i na szczęście w dalszym ciągu jeden do zera dla Termaliki. Kolejna próba Midtjylland, no i Max Sar bezproblemowo broni piłkę.
No i mamy koniec pierwszej połowy. jeden do zera oczywiście dla naszego zespołu. Bardzo dobry wynik. Oczywiście była szansa dla Midtjylland na remis, zwłaszcza po tym strzale mm, z rzutu wolnego, gdzie Max Sar zbił piłkę jeszcze na słupek. No i Traore w czwartej minucie oczywiście ustala wynik na razie tego spotkania na jeden do zera. No i zobaczmy, jak sobie radzi C- o Jezu, C S K A Moskwa trzy do zera z Rapidem Wiedeń. E, teoretycznie jest to oczywiście bardzo dla nas dobry wynik, jeśli uda nam się dowieść ten wynik do samego końca. No i zapraszam oczywiście na drugą połowę tego spotkania. Ładnie.
Nie ma gola.
Co tu się skończyło? Co, co tu się skończyło? Co tu się zrobiło? Oczywiście, no ładna sytuacja naszego zespołu i to powinno być oczywiście dwa do zera. Jeszcze Juchar. Juchar. No i bramkarz z największym trudem wyłapuje tą piłkę, no i nawet nie ma rzutu rożnego. Pusić. No i to musiało tak się skończyć. To był tek-, taktyczny faul. Miejmy nadzieję, że nie będzie czerwonej kartki za to zagranie.
Czerwoną kartkę.
A jednak. Gohan Gul. Czerwona kartka w pięćdziesiątej szóstej minucie. No tam polowałem na nogi. Przyznam się szczerze, polowałem na nogi, ale miałem nadzieję, że ta sytuacja zakończy się tylko żółtą kartką. Niekoniecznie. Gohan Gul osłabia nasz zespół. No i gramy dalej. Kapustka do Nascimento.
I piłka wybita do...
Troszeczkę za mocno, albo nie wiem, Nascimento jest zbyt wolny. Jeszcze rzut z autu. Centurion.
Dośrodkowanie.
Dośrodkowanie.
No, zażegnaj bezpieczeństwo.
No i jeszcze Krystian. Krystian Bielik i bramkarz w najwyższym trudem, z najwyższym trudem wybija piłkę na rzut rożny. Centurion. Kru... Traore. Traore w polu karnym. Mija dwóch zawodników. Trzeci. No i niestety zablokowany ten strzał. Myślałem, że ten wystawiona tam noga, ten krótki wślizg taki zagrozi niestety naszemu Traore i
Cudownie dograł.
Jezus Maria.
Uderzenie z woleja.
A mówi się, że niewykorzystane sytuacje się mszczą. Nie!
Gwizdek przerywający
Napra- Przecież to było w piłkę, no. To było ewidentnie w piłkę. Zobaczcie jeszcze raz, Markowski.
sędziemu, że nie pokazał faulującemu.
Najpierw, najpierw była piła, no ewidentnie. Fucking shit. Maxar. Prawo, prawo.
Można się było spodziewać, że zamieni zawsze pozostanie.
jeden jeden. Kurde no.
Zwłaszcza, że ten bramkarz przecież wiele razy bronił jedenastki. Takie strzały
Naprawdę, no było blisko. Już widziałem w pewnym momencie, że ona tam leci do góry.
w zasadzie bezradny.
Kurde no. Ale pech.
Wyrównali w tym spotkaniu.
jeden do jednego. Jezu, osiemdziesiąta czwarta minuta.
Nowa.
Grzegorz Marszalik, osiemdziesiąta dziewiąta minuta.
Dośrodkowanie.
Ładne wejście.
Uderzenie.
Uderz to. Jest! Jest, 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 jest! Brama dwa do jednego. dziewięćdziesiąta minuta. Grzesiu Marszalik, który niedawno wszedł na boisko. Jezu, pewnie macie zaraz... Sorry za te okrzyki, ale naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. Zobaczcie to jeszcze raz. Ładne wejście do środka. No i brama.
Precyzja
Jezus, ale szczęście.
wydawało się, że mecz zakończył, a tymczasem strzelili bramkę.
Ładnie trafił. I ratujemy zwycięstwo w tym meczu. Mówili, że niewykorzystane sytuacje się mszczą i faktycznie ten rzut karny zemścił się na nas troszeczkę. Natomiast na szczęście Grzesiu Marszalik ratuje nam zwycięstwo w tym meczu. To była dobra zmiana, to była po prostu idealna zmiana. Na samym początku tego meczu i na samym końcu tego meczu strzelamy bramki. No i F C Midtjylland jeszcze będzie pewnie tutaj próbowało coś zaatakować, wybronić to.
To może być Olson! Co też musi dziać się teraz w jego głowie? To była fantastyczna sytuacja. Musi się otrząsnąć i szybko wrócić do siebie. Mecz się jeszcze nie skończył.
Także tak jest. Troszeczkę rozluźnienia. Myślałem, że już to będzie końcówka spotkania, a widzicie, jeszcze Midtjylland przyatakowało, próbowało coś zaatakować. No panie, kończ pan! Gwiszcz! Człowieku, gwiszcz!
Uderzenie w stronę bramki.
Jeszcze rzut rożny.
No coś niespotykanego.
Nawet bramkarz jest w naszym polu karnym. Czy uda nam się to wykorzystać?
Bramkarz włączył w tym rzucie rożnym. Dobrze piąstkuje, daleko, do przodu. Jest okazja. Bartosz Kapustka.
Jest koniec tego spotkania. Cała masa emocji, uratowany remis, znaczy uratowana wygrana w tym dosyć e, nieprzyjemnej atmosferze.
Zawodników na boisku.
Oczywiście czerwona kartka dla Gohana Gula. Troszkę szkoda, troszkę szkoda. Zobaczmy jeszcze na tą sytuację. Sisko tutaj.
Nie ma gola!
Nie, to było bezpośrednie uderzenie w słupek. I dopiero później Maksar dotknął jeszcze piłki, kiedy ona już wychodziła w boisko. Zobaczcie tutaj, Johan Dalin broni pięknej sytuacji. Oczywiście strzał Krystiana Bielika bodajże. No ale cóż, najważniejsze jest to, że udało nam się zwyciężyć. W jakim stylu?
Powiedziałbym, że bardzo słabym, bardzo słabym stylu, natomiast jak C S K A Moskwa pięć do jednego i ma pewne pierwsze miejsce w Eurolidze. My w tym momencie awansowaliśmy prawdopodobnie na drugie miejsce, o ile się nie mylę. Przełączcie tabelę, niech Termalica będzie na drugim miejscu. Zobaczmy jeszcze raz. Puchar Mistrzów niestety nie w tym roku. Jezu, jakie to ma opory, żeby się przełączyć. Okej. Jesteśmy w dobrym miejscu. C S K A Moskwa, tak jest, jedenaście punktów i już raczej nic tu się nie zdarzy, na pewno nic się już tu nie zdarzy. Termalica, drugie miejsce, dwa zwycięstwa, jeden remis, dwie porażki niestety. siedem punktów na naszym koncie i realna, naprawdę realna szansa na to, żeby, żeby coś tu ugrać. Po prostu, żeby coś tu ugrać. W momencie, kiedy Rapid Wiedeń zremisuje z Midtjylland, nam wystarczy w tym momencie remis. W każdym innym przypadku dużo lepszym wynikiem byłaby oczywiście nasze, nasze zwycięstwo, co oczywiście będzie dosyć zapewne trudne. Jeszcze mi treningi przepadły. Co za pech. Co za pech. Zobaczmy, co tam w biurze słychać, bla bla bla, nic ciekawego. Zobaczmy zatem kalendarz, jak to wygląda dalej. Przed nami spotkanie z Lechią Gdańsk oczywiście. Następnie Zagłębie, Lubin i C S K A Moskwa, więc w następnym odcinku oczywiście będziemy walczyć z C S K A Moskwa i będziemy próbować wywalczyć ten awans. Natomiast teraz ja was oczywiście zapraszam na kolejne spotkanie, którym będzie mecz Termaliki Bruk-Bet Nieciecza z Lechią Gdańsk. Zobaczmy tylko na nasz skład, czy coś tutaj się zmieni. Tak, zmieni się to, że na prawą stronie, stronę wejdzie Biskup. Pewnie ciekawa zmiana dla wielu z was. Zawada wejdzie tutaj za Nascimento. I oczywiście na boisko wejdzie także Babiarz zamiast Krystiana Bielika, który troszeczkę zmęczony. Widzimy, że Bernard powoli, powoli dochodzi do tej swojej dyspozycji meczowej i miejmy nadzieję, że już niedługo będziemy mogli go wykorzystać. Jak pozostała nasza, pozostali nasi zawodnicy w pełni sił i ja oczywiście w tym momencie zapraszam was na spotkanie.
Ależ walka o piłkę.
No panie se... No nie!
I mamy rzut karny, proszę państwa. Sędzia nie ma żadnych wątpliwości.
Co, co?
Rzut karny.
No ale jak?
Zbyt późno interweniował. Sędzia nie wahał się nawet przez chwilę.
Teraz mogą objąć prowadzenie, popatrzmy.
O, Jesus. Harslin. Haras, Haraslin? Harasin?
Przestrzelony rzut karny. A byłem na sto procent pewien, że trafi.
Huh. Pięknie walnął, pięknie walnął.
Piłkę przeciwnikowi.
Babiarz. Zawada. Zawada. No i... No tak jest, to jest na pewno rzut karny dla Termaliki. Zobaczmy jeszcze raz to. Żółta kartka, tak jest.
Żółta kartka i rzut karny.
Gużmić, Richard Gużmić, trzydziesta dziewiąta minuta, no dawno nie było, no to, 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 to był pewniak, to był pewniak takich sytuacji. Chabaś wykorzystuje zawsze i zawsze nadzieje się na tego karniaczka. Mamy Zwolińskiego Łukasza, który będzie próbował i dawno naprawdę nie strzelaliśmy rzutów.
Znakomity gol.
Tak jest. jeden do zera, czterdziesta pierwsza minuta tego spotkania i Termalica prowadzi. Zobaczmy jeszcze raz, Łukasz Zwoliński podchodzi do karnego i pewne, pewny, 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 pewny strzał nad bramkarzem.
Wiesz, to się zawsze są innego kąta.
Jakiś opóźniony był.
W tym meczu.
Co?
Dyktuje jedenastkę.
<laughs> O Jesus. Co, co to za spotkanie jest? Czer...
Sięga po czerwoną kartkę.
Czerw... Kapustka, czerwona kartka.
Będzie rzut karny.
Jak? How?
I będzie wyrównanie.
Zobaczmy powtórkę tego. No tu był rzut. No okej, no on wykonał wślizg przed tym strzałem. Wiśniewski wbiegł w sumie w niego. Bezsensowne, to było totalnie bez sensu.
Fantastyczna interwencja. Ręce same składają się do bram.
Maksar.
I sędzia pokazuje.
Dalej jeden do zera, ale kolejna czerwona kartka dla naszego zespołu w drugim już meczu.
Daleko wybijają. Po raz kolejny wznowią od rzutu rożnego.
Nie jest dobrze. Kolejny rzut rożny, Łukasik tym razem.
Bardzo ładnie rzut rożny.
No i Max.
Piłka w siatce.
No przecież... <laughs> Kuźwa, no. Ewidentnie starałem się tutaj obrońcą
Go pokonają. Dokładnie tak.
wybić tą piłkę. Zobaczcie jeszcze raz. No okej, nie dogoniłem go, ale jak on mnie po raz kolejny przeskakuje, no.
Ale on najwyraźniej dobrze opanował tę sztukę. No dobrze, obejrzyjmy
Jeden do jednego. Wiśniewski.
Cała seria udanych podań.
Makuszewski, dająca prowadzenie.
Kuź. Trzy minuty. Trzy minuty i z jeden do zera zrobiło się dwa do jednego. Zobaczmy tu jeszcze raz. Beznadziejne wybicie Babiarza bodajże, czy nie? Kupczak? Babiarz? Babiarz chyba.
Mamy tę bramkę ponownie z innego
Idealnie wystawił tą piłkę Makuszewskiemu. Jest dwa do jednego dla Lechii Gdańsk.
niczym nie przesądza.
Łukasz Zwoliński.
Może dośrodkować.
Łukasz Zwoliński, mamy bramę dwa do dwóch. I jeszcze dwadzieścia prawie minut tego spotkania na to, żeby powalczyć o zwycięstwo. Łukasz Zwoliński przywraca nadzieję kibicom Termaliki. Zobaczmy jeszcze raz. Ładne ścięcie do środka i lewą nogą kończy to tą akcję.
Pokażę tę bramkę
Bramkarz bez szans. O Jezu, zasłonięty jeszcze bramkarz bez szans. No i Łukasz Zwoliński, druga jego bramka w tym spotkaniu. Czy ustrzeli hat-tricka?
do sędziego w pozytywnym znaczeniu.
Jest koniec. Koniec spotkania. Podsumowując ten odcinek, dwa remisy, jedno zwycięstwo. No cały czas czegoś brakuje naszemu zespołowi. Zobaczmy tutaj pierwszy rzut karny. Wiśniewski przestrzelił i to... Z... Nie, Haraślin. Haraslin? Przestrzelił. Tutaj mamy sytuację piękną Centuriona bodajże, który miał szansę trafić oczywiście
Tak jest, rzut karny.
bramkę. No i Zawada. Karny, rzut karny, faulowany. Zobaczmy jeszcze raz. Centurion. Tutaj Zawada, podanie do Centuriona i ten w idealnej sytuacji prosto w bramkarza.
Piękna interwencja.
Fakt, że dosyć ciężka taka akcja.
Ależ
W sumie tutaj niewiele widać. Zobaczcie. Nasz, bram-, nasz obrońca leżał, tamten w niego wbiegł i sędzia ży-, ży-, dyktuje rzut karny. Yy, czerwona kartka za coś takiego. Czy ja wiem? Zobaczcie zaraz. To jest ten faul? Nie, to nie jest to. Ale zobaczcie bodajże na to. Jest żółta kartka za coś takiego. Albo za to. Czy ja wiem, czy ten sędzia naprawdę coś dobrego w tym... To jest żółta kartka? Naprawdę? No sędzia na pewno dawał się we znaki. Sześć fauli po naszej stronie, z czego jeden po prostu komiczny, gdzieś tam przy w ogóle Babiarz nic, nawet piłki ledwo dotknął i gościa w ogóle chyba nie dotknął. I z-, został podyktowany rzut wolny i faul jego. Czy ja wiem? No nie do końca. siedemnaście meczy w Ekstraklasie, pięć meczy w Eurolidze za nami. Mamy taki teoretycznie półmetek tego sezonu, prawie półmetek.
No i Termalica na trzecim miejscu ex aequo z dwoma innymi zespołami. Dodatkowo pięć punktów straty do Lecha Poznań, cztery punkty straty do Śląska Wrocław, o dziwo. Ładnie sobie daje radę w tym sezonie. Gdzie jest Legia? Legia na szóstym miejscu dopiero. No i tak naprawdę będzie walczyć do samego końca o to, żeby być w tej grupie mistrzowskiej. Tak naprawdę, zobaczcie, pierwsze osiem zespołów, dwadzieścia sześć punktów, dziewiąty dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery i dopiero tam dalej od dwunastego miejsca już są outsiderzy tak zwani. No zobaczymy, zobaczymy. Ja zapraszam, zapraszam was wszystkich serdecznie na następny mecz. A tak serio, zapraszam was wszystkich na następne odcinki. Termalica oczywiście będzie walczyć dalej o wygranie Ligi Mistrzów, a już niedługo, już niedługo, gdzieś ile tam zostało, ze dwa miesiące i FIFA szesnaście, w której już teraz, już teraz, albo nie, z tego co pamiętam, tam tylko jedna liga będzie, na pewno będą spotkania w Ultimate FIFA, będą spotkania online, to będzie taka zapowiedź od razu FIFA szesnaście i na pewno będzie ten tryb Zostań Gwiazdą, który będzie wprowadzony, kariery przygodowe i tak dalej, gdzie będziemy prawdopodobnie grać w angielskiej ekstraklasie lub w całej lidze angielskiej i miejmy nadzieję, że uda nam się fajną jakąś karierę tam poprowadzić. I był z wami Chabaś, oczywiście następny odcinek jeszcze w tym tygodniu, mam nadzieję. No i do zobaczenia. Podobały wam się łapki w górę, subskrybujcie kanał i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia, cześć.